W projekcie Rzeczpospolita Niedoceniona chcemy przypomnieć myśl strategiczną, myśl państwową, myśl wojskową pierwszej Rzeczpospolitej. Dlaczego to robimy? Dlatego, że jeśli mówimy, że pierwsza Rzeczpospolita była wielkim mocarstwem, była państwem, które wpływało na regionalny układ sił, to musimy pamiętać, że najpierw był pewien plan działania, był model, w jakim to państwo funkcjonowało, było wreszcie określenie tego, co nazywamy wspólnotą. I w tej myśli strategicznej pierwszej Rzeczpospolitej znajduje się klucz do wielkości państwa. Zaczynamy od wielkiego dzieła, czyli od pracy militaria Andrzeja Maksymiliana Fredry. Czytajmy myśl naszych przodków i zastanawiajmy się, jak to im się udało, co zrobili, ażeby Rzeczpospolita była wielka. Może będziemy w stanie odbudować wielkość naszej ojczyzny.